Siema, z Puchatek, to kolejny odcinek z Mighty Knight. I na czym my to skończyliśmy? Mamy bossa jako kolejnego tego. Upgrade'y są dobre. W sumie nie wiem, czy by nie ulepszać tego w sumie. Tylko i by było git w sumie. No, bo będziemy mieli więcej damage'a i więcej HP. Ale to się jeszcze zobaczy. A, nie tu. No i dobra, lecimy na tego bossika. Zobaczymy, jak będzie. Mamy... Jak się w to grało teraz? No nic nie kupię niestety. A mamy go już! Łucznika. Dobra, już pamiętam, jak się w to grało. Dobrze, ekran przyciąłem, dobra, bo muszę też na to patrzeć. Ja mam nadzieję, że wam tak nie ścina, chyba że to ma być zamierzone. Ale wytrzymali skubani są. Ci czerwoni rycerzyki, ale widziałem, że strasznie wam się spodobał ten odcinek poprzedni, ten pierwszy z tej gry. Jak tak patrzyłem. Miło strasznie. Dzisiaj jeszcze się pojawi Resident, pewnie jak to będzie się wrzucało, to się pojawi ostatni odcinek. I się... Co jest? I się skończy... Skończyliśmy już w sumie tego Residenta, więc nie jest źle. Ała! Kuźwa, tego bossa trzeba będzie jakoś porobić, bo trochę HP ma skubany, jakby nie patrzeć. <coughs> Jak tam wygląda... Aha. Łucznik już umarł? Kolego, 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 trzymaj się! Już ci pomagam tu. Muszę też uważać, żeby sam nie zdechł. O kuźwa, o kuźwa, o kuźwa. No to już będą chyba problemy z tym etapem. Yikes. Aha, wszyscy nie żyją, tylko ja żyję. No dobra. Tutaj rolami, rolami. Po tego duszka. Co mi dasz? Atak up! Tak! Aha, bo ja nie mogę zbytnio bić, bo ja nie mam tego bloku cholernego, dobra. Na luzie, na luzie, się jakoś to ogarnie. Cyk! No to nie ma takiego zasięgu, jak myślałem. Rolami się tutaj będzie szybciej. O kuźwa. Powoli, powoli. Tego duszka nie wezmę, chyba że pójdzie w moją stronę. Haja! Dobra. Parę stworków dostało. Muszę po duszka iść, może mi da leczenie. Panie duszku, panie duszku, nie znikaj. Block up. No może być. Dawaj, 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 tamtego teraz. Chodź, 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 chodź. Ała, ała, dobra, trochę mnie wyleczył. Ale i tak jest trochę kaplica. Haja! Dobra, kolejne.
Bijemy się z nim tej na blisko, co ja się będę... A, bo on ten... Mi HP zabiera. Dobra, na luzie, S. <laughs> Pokona... Co? Chyba sobie jaja robicie teraz ze mnie. Chyba teraz bardzo ze mnie jaja robicie. Ała. O, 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 duszek. Dobra. Tu parę ciosów, teraz cyk. Co to jest za boss tej? Ale dobra, z taką liczbą HP to go porobię. Co mam go no damage zrobić, czy jaki tej... Ajajaj. Dobra, czy umiejętnością go? Dobra, poszło. Chyba, że po prostu miał drugie życie, ale nie wiem. No to już było trochę ciężej w sumie. 13 koła tylko za to, no nie. Dobra, zwykłe etapy już pójdą raczej na luzie. Tutaj golda odbierzmy. Pokonaj drugiego minibossa. Ulepszmy sobie broń na pewno. O, nowy ten. I co my tu mamy? The results of picking increased attack range. A, z daleka jeszcze może. To damy mu to najpierw, niech będzie miał większy range, potem mu damy to. Shoot arrows in burst mode. Piu, piu, piu. Aha, z takiego miniguna możemy mu zrobić. Ha, ciekawe. Dobra. Na pewno pewnie wrócimy sobie do poprzednich poziomów, bo trzeba będzie hajs pofarmić. Ale no zobaczymy, jak to będzie. Dobra, lecimy dalej. <clears throat> Na razie nie będę nic kupował. Zobaczymy nowego spela. Lecimy, kompanio. Do boju. Ja sobie kupiłem co? Lepszy damage, żeby mieć. A. I jest od razu lepiej. Ja jestem ciekaw, jak działa. Po! Ale młynek. The best. O, łucznik już zdycha. Trochę HP mu trzeba by było dać. Dawaj coś, duszek. Aha! Shades of Geddon. No dobra, niech będzie. A, łucznik już padł. Trochę kaplica. Nie trafiłem tym, bo mnie powali. Dobra, tutaj to zlikwidujemy. Aha! Nasz Markus też padł. No to ciekawie. Nie no, ty kolego nie zdychaj jeszcze, proszę. Trzymaj się. No i tyle było z tego. O ja cię. Oni są tacy mech w sumie. Aha, bo oni tak skaczą na mnie. Badziewia, dobra, kręcimy się. Okej. To pomaga bardzo, jakby nie patrzeć. Ała, ała, ała. Już końcówka, dam radę, dam radę.
Patrzę tylko, żeby... Cyk, cyk, cyk. A macie, bacie wiaki. Myślałem, że pies mi szczeka. Dobra. Pół. Tu rozwaleni. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Chodź, chodź. O, i gitara. No już się robi ciężej o wiele, jakby nie patrzeć. 16 tysięcy. Ale mamy dodatkowe 15 koła, więc nie jest źle. Ulepszmy sobie... Co by tu ulepszyć? Może tego po prostu, żeby mieć tak... Ja cię, jak poleciał jeden tej. Akurat mam okno otwarte. Fajnie. Może ja powinienem ich ulepszyć trochę, bo ich tak trochę olałem. Nie no, zobaczymy, może teraz będzie lepiej. Najwyżej trochę się pofarmi kasy. Albo spróbujmy na przykład to zrobić. Dam radę? Start. Level pierwszy. 30 zabić. Dobra, tu będziemy spamić na razie po prostu. Ała. Na szczęście nie jest aż tak źle. Cyk! I można się klepać. No raczej tu 30 to na luzie pokonam. Takie trochę darmowa, darmowa kasa. Dobra, został ostatni. Cyk, cyk, cyk. Gitara. To poszło dobrze. Zobaczymy ten sudden death jeszcze, jak to wygląda. Dzięki bardzo. Mogę coś tu ulepszyć? A, u niego. To niech będzie. <clears throat> Jeszcze większy zasięg niech będzie miał i tyle. Sudden death, jak to działa? Mogę... A, czyli tak jak myślałem. O cholera. No to tu już będzie ciekawiej. Dobra. O cholera. To świnki to tu można jakoś w miarę porobić jeszcze. Nie! Nie zdążyłem. O, nawet nie widziałem tego ataku. O kuźwa. Oj, to już będzie ciężej. To bardzo. Co tu dostałem? A little cash for the fallen hero. Aha. Dobra. Okej, no dobra, na razie spróbujmy kolejne etapy tutaj przechodzić w miarę.
Kupmy sobie to, większy damage, regenerację, to i to powinno starczyć. Jak na razie. Pójdźmy z nimi. Oj. Cyk, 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 cyk. Ło, tornado. Dobra. Tutaj z was. Polikwidować. Badziewia. Jak tam im idzie? Ta regeneracja jakoś jest? No jakoś jest. Do łucznika to z dala mi od łucznika mojego. Badziewiaki. <coughs> O kurde. Ten kaszel mnie dobija. O, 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 duszek. Dzięki za blok. Tutaj, a jeszcze nie mam. Myślałem, że mam już tornado. A tu się jednak nie. Ale on kradnie ten hajs i mi daje? Rozumiem, że tak. To by było zajebiście. Dobra, wywalać mi stąd. Ja czasami nie widzę, gdzie jest mój bohater, nie? Ten ekran jak się trzęsie tej. Mam nadzieję, że nie widać tych pasków takich, ale chyba nie. Aha, bo mi ten asasyna niszczą. Wywalać. Nie no, powali mnie za chwilę tej. Chodź. No, już nie będzie rzucał. A, już mój asasyn umarł. No niestety. Oj, tu będzie ciężko, bo mi już tak ścina bardzo mocno. Bez przesady. Panowie. Ale oni rzucają tym, bo mnie powali za chwilę. Gdzie uciekasz? A ty... A, ten się zbugował, dobra. Chodź tu. Wszyscy? A nie, jeszcze tutaj łucznik nawala. Nie no, nawet damage robi w sumie. Coś tam robi, więc nie jest źle. Kill bonus, chain bonus. To jest chain bonus za tego asasyna? Jeśli tak, no to zajebiście w sumie. Dobra, kolejny etap zrobiony. Ja myślę, czy by... A to co to jest? Time attack, eliminate all enemies. Aha. Rozumiem, że on będzie grał sam, tak? Ja nim nie steruję. Kupimy mu po jednym. Albo... Niech ma na razie to tylko. Zobaczymy, jak to pójdzie. Move cursor toggle, okej. Jak mu pójdzie? 10 raczej zabije.
Nie? Powinien. Dawaj, dawaj, Markus. Dasz radę. Da radę. Na luzie. Dobrze mu idzie. No i gitara. Kolejny tysiaczek dla mnie. Tak to się tu robi. Dobra, 1750. Zajebiście. Tutaj co? O Boże, sudden death znowu. A spróbujemy ten time attack. Znaczy, na czas. No to już można sobie kupić w sumie to. I zobaczymy, jak to pójdzie. Więc speedrun. Mamy 30, 40 sekund. Serio? No tak, jeszcze oczywiście, że dadzą... No, dadzą takich przeciwników, że... Masakra, no daleko. Ała, ała. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Nie uciekajcie, bo mi czasu nie starczy. Dawaj, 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 dawaj. Nie, nie zdążymy. XD, jak ja mam to zrobić? A to jest do zrobienia w sumie. Ale, o, ciężko. I to bardzo. Jeszcze raz, jeszcze raz spróbujmy. Na razie teraz nic nie będę kupował. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. Załatwimy sobie tych od razu. Razem z Markusem. Dobra. Tutaj jest dobrze. Tutaj macie tak. Cyk, cyk, cyk. Tutaj. O, Wild Barbarian, dobra. Cyk. Chodź, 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 chodź. Nie uciekajcie. Dobra, mamy to teraz. Jest dobrze. Monster Paradise. Jeszcze dwa achievementy zrobiłem, ale się tu zarobiłem. 3 sekundy do końca, o Boże. Wy widzicie kursor? Tak, dobra. Dziękuję bardzo. Achievementy. Tu, a, 500 przeciwników, żeby zniszczyć. I to, żeby on zabił. Zajebiście. 47 koła. A, bo to już jest boss. Oj, na tego bossa to będzie ciężko, coś mi się wydaje. Eliminate. Max level drugi. A zobaczmy, jak im pójdzie w sumie z ciekawości. Nic wam nie będę kupować, zobaczymy, jak wam pójdzie.
Jest dobrze. Nie no, raczej na luzie. Jeszcze on będzie zarabiał, ty to już w ogóle. <coughs> Gitara. Oj, golem. Ale ten się do niego doczepił. O kurde. Dadzą radę? Raczej dadzą. Na luzie. No. O, ten trochę zarobił. Jeszcze z tego. Więc nie jest źle. Kolejny golem. Ten golem tylko robi im duży damage. No dobra, nie jest najgorzej. Dadzą sobie raczej radę. Macie tam... Aha, dobra, bo wy na golema idziecie. Dobra, dobrze, dobrze, dobrze. Załatwcie z tego golema od razu. A, koniec. Dobra. Zajebiście. Tylko że już połowę HP mieli tej. Więc tak średnio. Moneyman. Co to za achievement kolejny? Collect 100 tysięcy gold. Aha, dobra. 60 koła mam. Tutaj mamy co? Też żeby... A oni w ogóle mają na... Ten, no są na dwójce. Więc to nieźle, ale to bym poleciał w sumie. <coughs> O kurde. Dobra, zróbmy sobie jeszcze jeden taki. 4500, raczej dadzą radę. O kuźwa, 50 muszą zabić. Dobra, macie tu. Po jednym. Zobaczymy, jak wam pójdzie. Powinno pójść dobrze. Aha, bo oni się rozdzielili teraz. Tutaj jest git. Ten Markus, tak, Markus sobie radzi, bardzo dobrze. Tutaj trochę pozarabia, więc nie jest źle. 17 zabili, no za chwilę będzie 20. Jeszcze 30. Na kogo on idzie? A oni idą na tych najmocniejszych najpierw. Gdzie jest ten? A, ten tutaj walczy z nimi. O kuźwa, ci rzucający będą najgorsi. O, idź tutaj, idź na golema. Dobra, no niech będzie. Dadzą radę? 5 zostało. Więc nie tak źle. A, ten idzie tego dobić? Dobra. Na luzie. Został ostatni. I gitara.
4500, zajebiście. O to chodziło. 62 koła, no jestem na plus. Łucznik, o, ja to chcę widzieć. Trochę zrobiłem dłuższy odcinek najwyżej. Ale jestem ciekawy, czy łucznik sobie poradzi. No, dawaj, 15. To nie jest dużo. Dasz radę. A oni 40 biją. Dobra. Dobrze wiedzieć. Ale no, można mu dać, żeby nawalał jak z miniguna w sumie. Bo oj, będzie ciężko. Tych na daleko to jeszcze tam luz. Tych na blisko to jest trochę dramat. No, dawaj, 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 kolego. 5 ci zostanie. 4. Nie da rady. Co on robi? Co on robi? A, teraz tego bije. Dobra. 80, 180. Dał radę na styk tej, o cholera. A już był zawał przez chwilę. No i zajebiście. 5500 moje. Co możemy tutaj ulepszyć? Na pewno temu można dać to, żeby był na już 2-2. Na drugim poziomie. Tutaj bym dał to. Na siebie bym dał jeszcze większy damage w sumie. Aha. I to całe moje pieniądze były. I tu damy Barbarianowi to. W miarę to... Ale mam mieczor teraz, o kurde. No jest nieźle. No dobra. Te stage zrobione, kolejny bossik przed nami. Tutaj mamy co? Aha, oni sami lecą. Sudden Death, o Boże. I Time Attack, o, tylko oni, może być ciężko. Dobra. Ale jak na razie sobie tutaj skończymy odcinek. Jeśli ci się podobało, możecie zostawić łapkę w górę i suba. I widzimy się w następnym. Na razie.